Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie a w Australii oczami Asi po przerwie nareszcie. Cześć, witam Was serdecznie. Nawet nie wiecie, jak ja się bardzo cieszę, że mam internet. Jak tylko dzisiaj podłączono mi internet, zaraz postanowiłam chociaż chwilkę, malutki film nagrać i serdecznie się z Wami przywitać. Bardzo Wam dziękuję za to wszystko, co do mnie pisaliście, za to, że czekacie na mnie, za to, że czekacie na moją Australię i na to, co mam Wam do powiedzenia. Nie jestem w stanie wszystkim indywidualnie podziękować za wsparcie, za trzymanie kciuków, za tyle dobr- dobra i ciepła, które mi wysyłacie, że naprawdę jestem Wam przeogromnie wdzięczna za tą całą dobroć. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że będę mogła się również Wam kiedyś odwdzięczyć tym samym. Kochani moi, po przerwie może filmy zaczniemy wstawiać jutro, pojutrze, bo na razie jeszcze się organizujemy tutaj w domu. Natomiast chciałam Wam powiedzieć, co będziemy, jakie filmy przygotowałam dla Was wtedy, kiedy mi nie było. Jednym z filmów jest między innymi droga do Hervey Bay i sam pobyt w Hervey Bay, jak również na plaży koralowej. To jest bardzo ciekawy odcinek. Następny będzie mówił o nietoperzach australijskich, które mnie tutaj fascynują. Dosłownie parę, parę minut takiego filmu. Oczywiście o tym, co nas spotykało ostatnio, czyli o przeprowadzkach, dlaczego się przeprowadzamy, z jakiej, z jakiej to przyczyny, co było, to, co było spowodowane przeprowadzką. Oczywiście pokażę Wam nowy film z naszego nowego domu. Jaki ten nowy dom jest, powiem Wam, co mi się bardzo podoba w nowym domu, co było lepsze dla mnie w tamtym domu, a co jest lepsze dla mnie w tym domu. E, Tutaj czujemy się naprawdę bardzo dobrze i mam nadzieję, że będę mogła to na filmie pokazać. To jest następna sprawa. Jak również chciałam Wam pokazać apartament holidayowy, w którym mieszkaliśmy w tak zwanym międzyczasie. Dlaczego chcę Wam pokazać? Dlatego, że do tego w tym apartamencie holidayowym mieszkaliśmy, jak tutaj przyjechaliśmy na samym początku, jak nie mieliśmy jeszcze his- historii wynajęcia domu i generalnie nikt nam tego domu nie chciał wynająć. Chcę Wam pokazać dokładnie, jak ten apartament holidayowy wygląda i chcę Wam pokazać dwa takie różne apartamenty, z których się między innymi składa ten cały apartamentowiec, jak to wygląda. Więc mam nadzieję, że będzie to również dla Was ciekawe. Być może, jeżeli będziecie mieli ochotę zwiedzić, przyjechać do Australii, zwiedzić Australię albo przyjechać tutaj na dłużej i będziecie chcieli się zatrzymać, będziecie widzieli, jakie warunki tam są i co Wam mogę pomóc załatwić na sam początek.
Następnie otwarcie olimpiady pływania na kan-, można tak powiedzieć, na kanu. I to będzie bardzo, bardzo ciekawe. Także serdecznie Was na to zapraszam. Przyjechały różne, najróżniejsze kluby z różnych stron świata, między innymi z Kanady, Francji, Niemiec, Włoch, Wielkiej Brytanii, Fidżi, Nowej Zelandii, Samoa, no bardzo, bardzo egzotyczne, bardzo fajne kraje. Mój Przemek założył koszulkę z Polską, ale niestety polskiej drużyny nie było. Chcieliśmy kibicować, ale niestety już poprosiłam mamę, żeby w razie następnej jakiejś olimpiady, gdzie będą Polacy, żeby kupiła nam flagę polską i będziemy tutaj ostro kibicować polskiej drużynie. Również dla Was nagrałam jest film z Caravan Parku Cotton Tree w Maroochydore. Uważam, że jest to jeden z lepszych karawan parków tutaj na Sunshine Coast, ponieważ jest przepięknie położony między rzeką a oceanem. Również będę chciała Wam pokazać widok Maroochydore z szesnastego piętra, jak to w ogóle wygląda z góry, gdzie co się znajduje. Mam nadzieję, że to będzie bardzo ciekawa również wycieczka dla Was. Jak również chciałam wam, będę chciała Wam pokazać, jaki widok mieliśmy z szesnastego piętra na ocean, na rzekę, na park narodowy, również na tą skałę Kulum, która jest drugą co do wielkości największą skałą na świecie zaraz po Uluru. To wszystko zobaczycie w moich filmach, więc serdecznie Was na te filmy zapraszam. Również w, w naszej rodzinie odbyło się parę imprez. Mój Przemek miał urodziny, moja Julka miała urodziny. W niedzielę, wczoraj był Dzień Mamy i czekamy jeszcze na moje urodziny i Nicole urodziny. To będzie tak po, miesiąc po miesiącu wszystko jest u nas, więc zaczynamy zawsze Przemka uroczystościami od kwietnia, a kończymy tak naprawdę w, w, w sierpniu, bo w sierpniu są jeszcze moje imieniny. Także uroczystości, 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 ale no, te uroczystości są dla nas przecudowne, natomiast moja radość, że mogę do Was mówić, że mogę przedstawić Wam parę ciekawych filmów, jest nie do opisania. Także jeszcze raz Was serdecznie witam w moim świecie, serdecznie Was witam Australia oczami Asi i również obiecuję dać y, odcinek na temat pozytywnej energii, ponieważ się okazało, że te odcinki cieszyły się ogromną popularnością i to jest dla mnie <laughs> niespodzianka. Bardzo Wam za to dziękuję i obiecuję, tak jak Wam już obiecywałam do tej pory, że Będę nagrywała takie odcinki co jakiś czas i serdecznie zapraszam do pisania do mnie, ponieważ cały czas odpowiadam Wam na maile na Australię oczami Asi. Dziękuję Wam pięknie i jeszcze raz bardzo Wam dziękuję z całego mojego serca, że czekacie na mnie, że czekacie na te filmy i że to jest coś, co powoduje u Was troszeczkę szybsze bicie serca <laughs> i to, że zaczynacie dzień bardzo pozytywnie. Ja bardzo Wam za to dziękuję i nawet nie wiecie, ile to dla mnie znaczy i yy, nie wiem, czy, czy ja Wam jestem bardziej potrzebna, <laughs> czy Wy jesteście mi bardziej potrzebni do, do tego, żeby mogła czuć się dobrze i fantastycznie. Chyba Wy jesteście mi bardziej potrzebni. <laughs> Także dziękuję Wam bardzo i serdecznie zapraszam do następnych odcinków. Buziaki Wam wysyłam. Wszystkiego dobrego, co tylko możecie sobie wyobrazić. Pa, pa. Buziaki, pa, pa.